Cześć siemanko widzowie, z tej strony Kubolo. Witam w kolejnym odcinku z Miastowy na Wsi. Jak widzicie, przed nami jest piękny nasz bizonek Z zero pięćdziesiąt i mamy zaczepiony stół do rzepaku, bo kosimy dzisiaj rzepaczki. Jak widzicie, zacząłem już sobie trochę kosić to duże pole. Sąsiad już tam obok mnie skosił. Ja mówię, zacznę kosić w końcu to, bo tutaj też trzeba zacząć kosić. Dobra. Odpalamy. Nie wiem, jak tu mamy ustawione. A, na bie-, na biegu nawet nie mamy, dobra. E, polecimy sobie szóstkę. Nie wiem, ile tam najlepiej pod rzepak, ale chyba sześć na godzinę sobie pojedziemy. sześćdziesiąt jeden tysięcy na koncie, dobry stan. Na razie bramy, już bramy do tamtego drugiego gospodarstwa dokupiłem, mamy bramę. Trzeba jeszcze tylko zakończyć tam płot, ale tam na razie nie będę tego płotu stawiał, bo teraz mamy żniwa i tam będę sobie dzisiaj wjeżdżał. Będę musiał chyba sześćdziesiątką objechać. Chyba tak, bo mam tam sześćdziesiątkę postawioną, a przydałoby się ją na, in-, na inne pole przestawić. No po prostu dzisiaj skończymy rzepaki. A owies sobie też dzisiaj wjedziemy, bo owies mamy już gotowy. Pojedziemy na tamto drugie pole, gdzie mamy owies. Jeszcze zostaną nam żniwa ostatnie sorga. Ja będę musiał ściągnąć stół do rzepaku przy, yy, koszeniu owsa, bo nie będzie nam potrzebna. Mamy tylko to pole i jeszcze jedno mamy rzepaku. Muszę skosić jeszcze tu i tam. A to sobie obkoszę. Na razie chcę skosić sobie tą część tutaj. Żeby się, no, żeby to trochę szybko nam zeszło. Dobra, ja się napiłem jeszcze. No nawet z przejazdu takiego coś tam daje, no. Rzepak i tak pójdziesz do sąsiada, bo sąsiad będzie brał od nas rzepak. Więc wszystko idzie do sąsiada. Mógł sobie to skosić ten rzepak, no ale już jak mam bizona przygotowanego, sobie skosimy. Dobra, sypniemy sobie na przyczepę. O, zaczęło się sypać już. Rzepaku już trochę tutaj jest, bo tutaj już jest ponad sześć ton. Więc tego rzepaku w tym roku będzie dużo. No, niech się sypie. A tył trochę nasypiemy i naprzód. Więc w tym roku rzepak oddał bardzo dobrze. Dobra, objedziemy sobie jeszcze tutaj tak. Żeby mógł sobie tu nakręcić jakoś. Dobra, damy sobie, cofniemy.
No i dobra, ciśniemy sobie szóstkę. Na spokojnie. Dzisiaj przy tym żniwach trochę zejdzie. Też fajnie, bo to duże pole. W następnym roku to mam plany, żeby tutaj może zasiać pszenicę. Bo mamy przecież kury, to pszenicy by przydało się trochę. Bym sobie tutaj yy, pszenicę bym sobie zasiał. I byśmy mieli trochę zboża dla kur, więc pszenicę by, by dodało. Też bizon już dużo robi. Bizon do długo od nas jest. Na razie chyba nie mam planów, żeby zmieniać kombajn, bo no ten bizon na te pola, hektary co mam, wystarcza, wystarcza i to bardzo. Na razie nie. Sąsiad tam ma więcej, więc on tam większy już ma. Bo to fen... No nie, to czwara ma. Ty, kurde, czekajcie. O, dobra, złóżmy sobie rurę, bo tutaj mamy, widzę, kosupa musimy przyjechać. A nie chcę zawadzić. Jakieś szkody były, czy co, to nie chcę, na, żeby szkód nie, po prostu nie było szkód. Dobra. No, ten bizonek to kurde. Fajny bizonek. No, będę i tak musiał, no będę musiał dzisiaj zrobić cięcie i tak, bo trzeba ten stół od rzepaku ściągnąć. Ja nie chcę też nagrywać, jak go ściągam, więc zrobimy sobie później krótkie, ciężkie cięcie po żniwach. Na razie to, żeby tylko to skosić. Ale sypać ładnie sypie. Mamy przejazd zrobiony, już mamy tonę, więc tu jeszcze sorga nam zostały. Trzy pola sorga. Więc nie jest źle. Ty, kurde, ten pomacz mi się wyłączył. Pomat to ja sobie nogami ustawiam, dobra, żartuję. No, jakoś to leci. By przynajmniej to skosić dzisiaj, mieć już spokój z rzepakiem. Tak jeszcze trzeba wjechać na ten owies, więc... Dobra, napiję się jeszcze, bo mi kurde suszy mnie w gardle dzisiaj. I to mocno.
Właśnie teraz nie wiem, czy ja będę chciał to... Będę i tak musiał to chyba zaorać. A to sobie zaoramy już, może w kolejnym odcinku zaczniemy orkę. A jak nie, to może poza odcinkiem będę sobie to orał, ogarniał tutaj tego save'a, bo tej roboty trochę jest. Muszę zaorać te pola. Jeśli kultywator i może albo kultywatorowanie sobie kiedy indziej, bo ja będę chciał e, przy siewach. Bo siewy będę chyba pewnie teraz we wrześniu będę musiał siewy robić. Będzie pszenica do siania. Więc nie wiem, co jeszcze innego zasiać, czy może jęczmień zasiejemy. Dobra, rozłóżmy sobie rurę sobie rozłóżmy i wysypmy się od razu, żeby już nie sypać później. Się bardzo blisko, kurde, ustawiłem. Tutaj od ciągnika to lewej, ale tutaj od tej to prawej jest strony. No już dziesięć ton mamy rzepaku, więc ładnie, ładnie. Nie wiem, chyba nie będę musiał rury, chyba nie. Dobra, skosimy sobie na razie, jeszcze przejadę tutaj raz. Przejadę sobie tak. Polecimy sobie już może od tej strony. Sobie już skoszę ten kawałek tutaj. A tamten kawałek sobie tam już skoszę, tam będę już sobie jeździł. Na razie chcę tutaj ten mały kawałeczek tu <clears throat> koło tej pryzmy, co tutaj jest. Jest ta pryzma? No dobra, teraz jej nie widać. O, teraz ją widać. O, dobra, widać tą pryzmę obornika. Tak się zastanawiam, czy to będzie w ogóle opłacalne jeszcze obornik rzucić, bo tutaj widzę, chyba nie będzie trzeba obornika. A jak nie, to może mogę sobie rzucić z pięćdziesiąt kilo na hektar. No tam obornika mamy. Może bym sobie zrzucił trochę obornika. Nie, no to chyba jeszcze tak dwa przejazdy może będą. Albo jeden. Nie wiem, czy mi się uda na jeden przejazd jeszcze to wziąć. M- może mi się to uda. Tak się zastanawiam, chyba nie. Dobra, zobaczy się, czy się uda, czy się nie uda. Jak nie, no to na dwa przejazdy to weźmiemy. A jak się uda, to na raz.
Dobra, na raz się może udać. Kurde, idealnie. <clears throat> No i prawie tona, prawie tona. No czterdzieści, czterdzieści litrów tam, czterdzieści litrów albo czego litr, no litr tam mamy napisane. Będzie brakować, ale te litry to prawie tona jest. Kurde, no mi się wyłączył znowu ten pomat. No już tona jest. Będziemy sobie poprzeczniak tutaj dwa razy, żeby mieć miejsce przy nakręcaniu. No dobra, to sobie jedziemy jednak tak z tej strony sobie objadę, tamtędy, bo tu jest suba, nie chce mi się rury składać teraz. No i żniwa lecą ładnie. W końcu te rzeka, rzepaki urosły, to będą, będzie spokój z koszeniem już tego. No, jak mówiłem, sąsiad już skosił, pojechał chyba na inne pola, bo tam, tam ma dużo tego rzepaku. Chyba pewnie pojechał na inne pola kosić. No i dobra. No tutaj będzie ciężej z tym sorgo, bo tutaj mamy tak, z górki, pod górkę i tam znowu z górki i znowu pod górkę. To pole zawsze było tutaj, co kupiłem, to pole to będzie ciężkie do koszenia. Czemu ja sobie tu poprzeczniaka na dwa razy nie wyciąłem? No to sobie wytnę na dwa razy. Będę, będę się męczył tutaj z, z nakręcaniem. Będę miał przynajmniej więcej miejsca i nie będę na drogę wyjeżdżał.
No i lecimy. Kurde, ciekawe, czy jeszcze przyjadę raz. Może mi się udać. Chyba że dojadę do końca i się sypię jeszcze. Podjadę sobie już renówką tutaj bliżej, bo tam daleko to ja nie będę jechał. Specjalnie, żeby się wysypać tylko. No i teraz, żeby ten słup nie przywalić, bo to jest... Nie wiem, po co tutaj ten słup stoi. Dobra. Headerem lekko zahaczyłem. No ale przeszedłem jakoś. Jakoś się przeszło. Wiecie co, staniemy sobie i się sypniemy. Zaraz renówką podjadę. Dobrze, że tą dużą przyczepę zakupiłem, to przynajmniej rzepak na nią cały wejdzie, co z tego pola, jeszcze tam z jednego. Dobra, damy sobie na czwórkę. No. Dobra, światło sobie mogę włączyć przednie tylko. Zahaczy kabinę, o kabinę? Chyba nie. No, na centymetry. Dobra, niech się sypnie, to sobie trochę do przodu dam. Muszę tam wjechać jakoś. Dobra. Nie no, peł-, prawie pełna przyczepa. No jeszcze jeden przejazd będzie do przejechania. No to idealnie będzie powrotny. Się sypie i jadę na kolejne pole. Będę musiał po renówkę jeszcze iść. Tam pewnie będzie jeden zbiornik. Może nawet więcej niż jeden. Pół-, powinien być... Powinno być takie do dwóch zbiorników na tamtym polu, ale... Ciekawi mnie, ile tam da tego.
No i dobra. No i to pole będzie przynajmniej z głowy już na teraz. Jedynie tutaj zaorać, zasiać i mieć spokój na razie. Żeby tylko skosić, żeby to zboże już było w, ty, w tym silosie i żeby czekało na sprzedaż. No dobra, wycofajmy sobie. Podjedźmy pod tą rurę, wysypiemy. No i dwanaście ton z tego pola jest. Kurde. No to ładnie sypło, powiem. To jest duże pole i dwanaście ton, kurde. To już kasy będzie. Sąsiad może dobrze zapłaci. Dobra. Hopsa. Dobra, złożyła się. Rynówka jest zgaszona, zgaszona. Dobra, to my sobie ciśniemy już. Daleko na drugie pole nie mamy. Światła sobie włączę, jakby gdzieś stali albo co. Ciśniemy na drugie pole. No pewnie nikt chyba nie będzie jechał, to mogę jechać całą drogą, żeby tam o krzaki albo coś nie zahaczyć.
Oho. Bizon ma ciężko pod górkę. Co to się dzieje? Dobra, my sobie tu w prawo dajemy. O, no i jesteśmy. Dobra, światła sobie zgaśmy, bo to już tutaj jesteśmy, to nie trzeba światła mieć włączone. Dobra, wytniemy sobie poprzeczniak. Odpalmy światło, bo ciemno tu jednak jest. No i teraz już nie trzeba. No tutaj mi się wydaje, że tu będzie dużo nakręcania. Bo tutaj jest, kurde, to pole małe. Będzie trzeba skręcać. Szok. No i dobra. I ciśniemy. I sobie poprzeczniak wytniemy na dwa razy i będzie perfekcyjnie. I pojedziemy sobie chyba od tej strony, tam też sobie wytniemy na dwa razy. Żeby mieć miejsce, żeby tam sobie nakręcać. Tutaj krzaki na tej miedzy, kurde, powinny się wytnąć te krzaki, ale ten sąsiad tu wyciąć nie chce, co ma pole. Dobra, teraz to tak. Wyciąć na dwa. No, po co ja podnosiłem header? Ja do prawej musiał. A nie, dobra, jest git. Później sobie wycofamy na tamto pole, co tam mamy, to trochę sypniemy tego z rzepaku.
No i ładnie. Teraz będziemy... O Jezu, ja tu będę nawracał. Ile razy. Matko bosko. Kurde, kabina by się przydała w tym bizonie. Cały czas tylko ten kurz leci. Może jakiś remont będzie i się zrobi? Muszę pomyśleć, czy dołożyć kabinę, czy nie. Napiszcie w komentarzach, czy dokładamy, czy nie, bo no ja bym sobie dołożył tu kabinę. A nie wiem, nie wiem jaka wasza jest jaka wasza jest opinia, czy dołożyć, czy nie dokładać kabiny. No z kabiną by lepiej było, ale nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy dokładamy, czy nie. Przypnę zawsze serduszko za każdą odpowiedź. No i dobra. No i lecimy z robotą, bo to kurde, trzeba dzisiaj skończyć już. Jak nie żniwa rzepaku, to i żniwa owsa jeszcze trzeba skończyć. Już dwadzieścia trzy minuty odcinka mamy. Jezu, to ja ledwo wjadę w owies i już będzie, będę powoli kończył, bo chcę, żeby takie pół godziny, pół godziny, może więcej, czterdzieści minut, żeby ten film trwał. Ja większość tutaj przy tym koszeniu rzepaku mi zejdzie. Ja cię kręcę. Teraz zobaczyłem, że dwadzieścia trzy minuty już odcinek ma. Dobra, napiję się jeszcze. No, na tym polu trochę zejdzie. Nie wiem, czy to może za rok, żeby ziemniaków nie posadzić, bo to jest takie pole nawet na ziemniaki git. A tutaj by było więcej kręcenia niż kopania. Tutaj to bym się ledwo zmieścił przy, przy skręceniu. Ja tam bym wpadł do tej szpary, co mam między, yy, gospodar-, między budynkiem a yy, polem. To jest taki spadek bardzo. Kurde, ten tempomat mi się wyłączył.
Ale to jednak zbiornik może będzie z tego. No i dobra, może to wezmę na jeden zbiornik, a jak nie, no to będę musiał jechać po jeszcze po renówkę teraz. Znaczy i tak będę musiał, ale fajnie jakby to weszło cały jeden zbiornik i już nie musiałbym sypać dwa razy. Dobra, wejdzie. Na luzie. Jest już dziewięćdziesiąt procent będę miał. No, to na spokojnie wejdzie. Jeszcze dwie tony, czternaście, czternaście, koło czternaście, a piętnaście może być ton. Kurde, gdzie mi uciekasz? Muszę wrzucić, dobrze się ustawić, a on już ucieka z górki. No i dobra. Mamy ładnie skoszony. Jadę sobie już tutaj pod górkę, żeby nie, nie, nie zjeżdżać renówką. Bo by później bym pod górkę może nie wjechał. Dobra. Zgaśmy sobie go. Rurę sobie rozłożmy i biegniemy szybko po, e, po renówkę. Już czasu nie marnować. No i dobra. O, i ładnie, no kurde. Tak sypo to mi się podoba. Rzepaku dużo. Takie żniwa to się podobają, jak jest dużo. Rzepak chyba se sypnę do silosu, a sorgo se na przyczepie zostawię. Albo nie wiem, jak to może... A może jednak zostawić ten rzepak na przyczepie? Jak będę do sąsiada wywoził? To się zastanawiam, jakby to zrobić teraz. Oho, ma ciężko, daj mi mniejszy bieg.
Dobra, dwanaście, może podjadę pod górkę. Dobra, jakoś idzie, jakoś idzie to. Dobra, zawrócimy sobie i wysypiemy. Ja tu zrobię zaraz cięcie. Pojadę już, odstawię kombajn, pojadę już zdemontować stół. Widzimy się, jak już będę wie-, zajeżdżał na pole z owsem. To jeszcze sześćdziesiątki będzie trzeba postawić tam. To podjadę sześćdziesiątką. No, idealnie. O, dobra. Dobra, niech się sypie. Podnieśmy sobie header. Kurde, ile tu rzepaku już. Prawie, prawie będzie pełna przyczepa, no prawie. No i dobra. Dobra, my się widzimy. Jak już zajadę, jak już zajadę na pole z owsem i jak rozmontuję, więc widzimy się zaraz.